Eee, dzień dobry, ja jestem Sheo, czy coś w tym stylu. E, poleciliście mi Slender Hospice jako grę bardzo podobną do Winx, więc stwierdziłem, a zobaczę sobie. Winx mi się bardzo podobało, to stwierdziłem, że czemu by nie spróbować z, z tym Slenderem całym. Nie wiem, czy będą kwiatki. O, patrzcie, na razie mi się całkiem podoba, jest ciekawie. Kolory są całkiem e, jaskrawe, czy coś. Jest winda. Ciekawe, jakich to jest, jakich to jest dużo chłopaków. Miejsce ogółem wygląda na całkiem przyjazne, także myślę, że będzie okej. Eee, no, no i to tyle słowem wstępu. Idziemy zobaczyć, o co chodzi z tym całym Slenderem. Boiler! O, boiler! Czy to jest boiler? Waterman! Waterman! Boiler Waterman, dobra. E, boiler jest podłączony do ściany. Dobra, zobaczmy, co jest za tą ścianą. O, nie da się dojść do miejsca, gdzie jest podłączony boiler. Co za wstyd. No dobra, idziemy. Po, po, pobiegamy, popatrzymy sobie, co to jest. Jakiś, jakiś sad, cokolwiek to jest, nie wiem. Graffiti to jest, patrzcie, to, to wygląda mi na opuszczone miejsce. Ale generalnie jest tu całkiem przytulnie. Um, czy te, pe, nie wiem, po co są tutaj te łóżka do przypinania ludzi. O, jestem kobietką, zobaczcie. Bo tak fajnie sapie jak kobieta. A, a. Food. No dobra, nie chcę wiedzieć, nie chcę wiedzieć. Mamy tutaj jakąś pierwszą karteczkę. Always hunting. Pewnie chodzi o... Jak się to zbiera? O, już mam dwie kartki? Pewnie chodzi o to, że zawsze polujemy... Czy ja tam widziałem coś ruszającego się? A, pewnie mi się wydawało. Idziemy dalej. Nie wiem w ogóle, o co chodzi z tym. Coś, coś stuka teraz, jakieś bębny. Pewnie wołają mnie na kolację. Dobra, idziemy zobaczyć. What the fuck, co to było? Nie żebym się ten bał, nie? Nie wiem, o co tutaj chodzi, ale myślę, że... Eee, gra będzie ciekawa i dużo się z niej nauczę. I ogółem będzie nieźle. Tutaj nie ma kartki, idziemy dalej. O, patrzcie! Jest jakaś kartka. O, i są jeszcze jakieś nawet zdjęcia, zobaczcie. Tego gościa skądś kojarzę. Tutaj, nie, nie, nie wiem, o co chodzi. Zbieramy. O, patrzcie, lodówki. Eats you alive. Okej, dobra, wiecie co? Zaczynam wątpić w to, że to jest gra podobna do Winx. Nie wiem dlaczego, ale te kartki coś mi tutaj troszeczkę nie pasują, zwłaszcza że one są jakoś tak lekko jakby zakrwawione? A, pewnie mi się wydawało. Idziemy. O, jakieś ciemne miejsce. Lubię ciemne miejsca. Idziemy dalej. Can't run, can't hide. Pewnie nie da się ukryć przed miłością i uciekać. Dokładnie, to jest, to jest prawda.
Ciekawe skąd ta muzyka, ciekawe, nie? Ale dobrze, ktoś już gra na organach, czyli w sumie impreza będzie przednia. O, rury, patrzcie. W tych rurach nie byłem chyba jeszcze.
Cześć, Rury. Cześć, Sheo.
O, patrzcie, zardzewiałe drzwi. Grunt to mieć dobre, zardzewiałe drzwi. Eee, co to był za pomysł, żeby w to zagrać? To nie jest gra podobna do Winx. Ktoś mi tutaj...
Jakieś kłamczuszki z was są lekkie.
O, patrzcie, co to jest? PewDiePie was here. Eee, tak, to jakiś Tumblr zareklamowany. You mad? Penis! Oh yeah! Nope. J P G, co to jest? Mhm. E. Coś tam jakby za nim stoi, nie? E. Okej. Spróbujmy. Sranie w banie gówno, oż ty w mordę. Coś mnie tam chyba goni, jakby tak to wyglądało. Ale nie jestem pewien, to jest dalej część piosenki. No. Czyli krótko mówiąc, gra jest dosyć podobna do Winx, więc spróbujemy dalej. Widzę tutaj bardzo dużo podobieństw. Spróbujemy jeszcze raz, bo czemuż w sumie by nie spróbować, czy coś. Pamiętajcie, grunt to dobrze się bawić. I grunt to nie krzyczeć, że tam niby się boisz, bo to wtedy wiesz, nie jest wcale przyjemnie, jak się tam boisz, nie? Bazowany na Slenderze, bla bla bla, dobra, dobra. Ale jesteśmy kobietą, ludzie, jesteśmy w grze kobietą. Jak ona ładnie sapie, jak się zmęczy. Ale ten pan w garniturze to jest pewnie jakiś akwizytor, ja nie lubię akwizytorów, dlatego lepiej od niego uciekać, bo jeszcze wciśnie nam jakąś gazetkę albo książeczkę, powiedzmy książeczkę o karmieniu dzieci stopą. Mlekiem ze stopy. Ja nie lubię takich rzeczy, dlatego wolę raczej unikać yy, akwizytorów, prawda? Musicie to szanować. Znaczy nie musicie w sumie tego szanować. Dobra, szukamy dalej tych karteczek. To jest... Ja się założę, że te karteczki to jest, to jest albo ukryty przepis na chłopaka, lub... No, chłopaka, bo jesteśmy kobietą. No to nie, to jak jesteśmy kobietą, to jest wielkie podobieństwo do tego, naszego, jak to się tam nazywa, Winxa. Nie ma żadnej ściemy po prostu. Idziemy dalej. Te param, tam, taram, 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 tam. Tu, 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 tu. Ostatnio chyba tutaj się natknąłem na tego pana akwizytora, prawda? O, akurat go nie ma, to dobrze. Grunt to nie spotkać akwizytora. Pamiętajcie, akwizytorzy zazwyczaj nie wróżą niczego dobrego. O, tutaj zniszczona ściana. Ciekawe, co tutaj się działo. W ogóle to miejsce jest tak podejrzanie puste. Dziwne, nie? Trochę dziwne. A, te bojlery. O, jakaś... To jest łazienka? Cześć, czy jesteś łazienką?
Eee, chyba nie jesteś. Jesteś! Patrzcie, prysznice! Grunt to być czystym, jak się idzie wyrywać chłopaków, pamiętajcie. It's rude to stare. Okej, no to prawda. Nie, nie jest zbyt, zbyt grzecznie się tak wgapiać w kogoś. To prawda, tu się zgadzam. E, ogółem jest tutaj pełno portretów jakichś różnych ludzi. Chyba znaczy, że... Yy, w sumie nie wiem, co to może znaczyć, ale to... Aha, to są może portrety wszystkich facetów tej kobiety. Rozumiem, to jest jej dom! W takim razie jesteśmy w jej mieszkaniu. Tylko po co są tutaj te łóżka przypinane? A może ona je facetów? No to w sumie by wszystko wyjaśniało. Ale to nie jest żaden problem, nie? Kobieta, która je facetów, to jest złoto, naprawdę, bo wtedy nie musisz dbać w ogóle o jej posiłek, prawda? Co to jest w ogóle napisane? Wiecie co? Nie chcę wiedzieć. Idziemy dalej. O, to jest kolejny chłopak. To już chyba byliśmy. Na razie mamy chyba tą jedną nieszczęsną kartkę, tak? Czy mamy już dwie? Dwie mamy już. E, to dobrze. Ale widzicie, na każdej kartce jest zawarta yy, przydatna porada. Niegrzecznie jest się wgapiać w kogoś. Co tam jeszcze było? Nie można się ukryć przed miłością. Widzicie? Widzicie? Ja wam mówiłem. Ja wam mówiłem, a wy mi mówiliście, że to jest jakaś gra... Yy, ten. Że jakaś jest taka... Yy, jak Winx. Znaczy, no w sumie jest jak Winx, to mieliście rację, nieważne. Co ja pieprzę w ogóle, to jest straszne. Idziemy sobie zobaczyć tutaj. P, P, T. Na razie nie widziałem akwizytora, czyli w sumie jest dobrze, może sobie dał spokój. Panie akwizytorze, dzień dobry. Ta, ta, ta. Patrzcie, kolejna kartka. To jest fajne, jak już się wie, gdzie są kartki. Wtedy gra staje się fajna. Dzień dobry. Już mam osiem kartek, czyli jakby połowę. Znaczy osiem? To nie są... Nie mam chyba ośmiu kartek. Mam osiem jakby linijek. To w sumie całkiem nieźle. Nasza pani już sapie, bo się troszeczkę zmęczyła. Tam są rury. Czy w tych rurach było coś ostatnio ciekawego? Już nie pamiętam dokładnie, czy było, czy nie było. A, nie było. Dobra, to idziemy dalej. Tutaj jest nasz kolega Boiler. Tutaj jest nasz spawn generalnie. Tutaj się pojawiliśmy. W sumie jest dosyć ciekawie. Mamy osiem minut na... What the fuck? To znaczy, całkiem ciekawe w ogóle to było. Pan akwizytor jednak się pojawił. Myślę, że chciał wcisnąć nam tym razem książkę ze zbereźnymi tekstami. Ja nie lubię książek ze zbereźnymi tekstami. To może spróbujemy sobie jeszcze raz, bo w sumie strasznie mi to wciągnęło. Myślę, że jak zbiorę wszystkie kartki, to będę miał albo idealny przepis na e, tego, na chłopaka, na zdobycie chłopaka, czyli najlepszy sposób, ludzie. Naprawdę, oglądajcie takie rzeczy, bo jak nie będziecie oglądać takich rzeczy, to naprawdę nie będziecie mieli chłopaka ani dziewczyny, bo to trzeba, e, trzeba pracować nad sobą, nie? Trzeba zdobyć mm, doświadczenie innych, prawda? Wiecie zresztą, o co chodzi, no. Dobra. Hospice, czy coś. W ogóle ciekawe, czemu to się nazywa Hospice.
Spice znaczy taki yy, ostry trochę, nie? Tak spicy, coś takiego. A ho to tam nie wiem. To jest pewnie ta. Yy, z włoskiego. Pierwsza osoba. Yy, tego, tej, tej, czasownika. Patrzcie, dwie kartki! Czasownika always look back. Czasownika mieć. I o, ja mam. Czyli... Czyli co? Hospice znaczy... Znaczy hospice w sumie, jeżeli czytamy już tak. Znaczy mam yy, ostro. Nas, nasrane w bani. To pewnie o to chodzi. To pewnie o to chodzi. Dobra, nieważne, idziemy dalej. Pana akwizytora nie ma, tam pamiętam, że nie ma co iść w ogóle. O, tutaj są kolejne rury. Tutaj nie byłem w tych rurach nigdy chyba. No patrzcie, więcej rur. Grunt to mieć dobre rury. Jak to mówią... E, jak to, jak oni to mówili? Już nie pamiętam, jak to mówili. Coś o szynach. Jak, jak są dobre szyny, to i... E, to i ta, to i chyba stacja jest też dobra. Nieważne. Są kolejne jakby łóżeczka. O, boiler. Dzień dobry, boiler. Te pery tydym, tam, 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 tam. Tam, taram, taram, tam, taram, taram, taram. Tam widzę jakieś nietoperze. Czy to nie są nietoperze, ale to są... O, patrzcie. Przyjemne miejsce. Przytulnie tutaj ogółem, nie? Przytulnie. Czy to są drzwi? O, drzwi. Ktoś wyciągnął drzwi. Dzień dobry. Czy to stąd te drzwi zostały wyciągnięte? To jest pan Boiler. To chyba wcześniej byliśmy, nie? E, to jest spawn. To ja nie chcę iść na spawn. Chociaż wiecie co? Może lepiej nie iść tam, gdzie się było. Lepiej iść do przodu. Z grunt to iść do przodu. Pamiętajcie, nie ma co się martwić, jak jeden chłopak was tam zostawi, czy coś tam. To nie ma co się martwić, naprawdę. Bierzesz sobie i idziesz do przodu. Po prostu nie ma co tam stawać po prostu na miejscu. To jest kolejna rada, którą wyciągam ze Slendera. Widzicie? Ja wam mówiłem, a wy mi nie wierzyliście, że to jest gra o tym. Always hunting. Dzień dobry. Że to jest gra o, o chłopakach i, i dziewczynach. Tutaj się można dużo życiowych rzeczy nauczyć, a wy po prostu mi nie wierzycie. Następnym razem już macie po prostu nauczkę. Że trzeba Sheo wierzyć, bo Sheo czasami ma rację, prawda? Ale najgorsze jednak jest, jak się spotka pana akwizytora, bo pan akwizytor... Właśnie, to jest kolejna nauka! Pan akwizytor jest cholernym dziadem, który chce wam wcisnąć gówno. Jak on wam mówi, że ma dobry przepis na ten, na... Na... Yy, no, na, na zdobycie chłopaka, to powiedzcie mu, wal się, sukinsynu, ty nie masz żadnego sposobu. Ty jesteś po prostu gównianym oszustem, bo ty nie znasz sposobu i próbujesz coś wcisnąć tam jakieś bzdury. I on wtedy powie, no dobra, dobra, jesteś jednak, mam szacun do ciebie, bo jednak się znasz na rzeczy, nie? Wiecie, o co chodzi. Jak na razie nie zdobyłem więcej niż osiem karteczek. Coś czuję, że tego przepisu dzisiaj nie zdobędziemy, bo to jest chyba moja ostatnia rozgrywka. Bo tak coś czuję, że jeżeli będę dalej grał, to może mi rzadka popłynąć nogawką i wolałbym tego uniknąć.
Zobaczmy dalej. Ale ogółem gra jest taka całkiem pożyteczna, prawda? Dużo się można nauczyć. Jest przyjemnie. Mam wrażenie, że już tu byłem. Takie dziwne, nieokiełznane wrażenie, że już tu byłem. Już tu zbierałem karteczki. Ile mam już tych karteczek? Aha, escape to jest wyjście z gry. To raczej nie jest dobry pomysł. Ehm, dobra. Hopsi, hopsi, tarara, pa, ta, ta, pam, bara, ba, ta, pa, ta, ta, ta. Tarara, tu są łóżka. Grunt to mieć dobre łóżka. Tylko to są takie dość niewygodne, ale spokojnie. Zawsze jest tak, że jak jest niewygodne łóżko, to można je bardzo dobrze uwygodnić. Mam osiem karteczek, czyli w sumie jesteśmy na tym samym etapie, co jesteśmy zawsze na nim, prawda? Jest dosyć nieprzyjemnie. Swoją drogą, zgadnijcie, jak teraz wyglądam. Siedzę sobie teraz w gaciach i w szlafroku. Ciekawe, nie? Pewnie was to zainteresuje. To jest taka, to jest kolejny, kolejny morał, który wypływa z tego, ze Slendera Hospice, że naprawdę warto, warto uczyć się o takich rzeczach w samych gaciach, bo wtedy czujesz się taki wolny na duchu i nie tylko na duchu. Save me, uratuj mnie. Patrzcie, mam dziesiątą kartkę, to już się coś zmieniło i zaczęło coś tak szumieć. To pewnie jest wiatr, taki jesienny wietrzyk, który pomaga nam, e, wiecie, który pomaga nam jakby ten... E, wczuć się w rolę e, agenta Jamesa Bonda. Bo James Bond ma tak, że on ma jakby kilka kobiet ten, co, co wie, wiecie o co chodzi, nie? James Bond miał tyle już bab, że to jest przegięcie pały. E, I to jest bardzo dobre sformułowanie do tego. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Albo mi się wydaje, albo tą grę wygram. Nie, pewnie nie wygram, zaraz mi coś zapierdzieli. Ale wiecie, zawsze jest szansa, że jak złapie was taki akwizytor, to możecie mu powiedzieć, wynoś się stąd. I on wtedy powie, a ile masz kartek? A ty powiesz mu, a sukinsynu zasrany, ja mam dużo kartek i teraz możesz mi tylko obcyndolić. Brosen, bo nie, nie chcę tego czytać. Ale tam było make love. Widzicie? Widzicie, o czym to jest ta gra? I to są kłamstwa. Jak ktoś mi będzie wmawiał, że to nie jest gra o miłości, o dziewczynkach, o chłopakach i o... Yy... O kurde, tu nie byłem. I o tym, no wiecie o czym. To wiecie. Nikt mi tego nie wmówi po prostu. Bo to są kłamstwa. Ja w to nie wierzę. To jest gra o po prostu unikaniu akwizytorów i, i uczeniu się o prawdziwej miłości. Gdzie są te dziadowskie kartki? Już tak biegam, biegam i nie mogę tych dziadowskich kartek znaleźć. Ale spokojnie, myślę, że to nie jest żaden problem. Pamiętajcie, grunt to znaleźć dobre kartki, a nie jakieś gówniane. Gówniane kartki raczej nie służą człowiekowi zbyt dobrze. O fuck! Akwizytor! Jesus, uciekamy przed akwizytorem. Pamiętajcie, on ma taką teczkę. To jest zasrany palant. On ma taką teczkę i on z tej teczki wyjmuje takie tchórzofretki. I on potrafi taką tchórzo-, tchórzofretkę rzucić i wtedy zamazuje nam się ekran, bo ona tak drapie nas po oczach, wiecie o co chodzi. Dlatego uważajcie na akwizytorów.
Ja słyszałem, że kiedyś akwizytor złapał takie dziecko, wsadził mu język do nosa i tak dubał trochę. I powiedział, że jak wydubie dużo, to da mu darmową książkę. A chłopiec krzyczał, że on nie chce. On nie chce, żeby mu dubał w nosie. A ten pan mówił, że, że on będzie dubał w nosie, bo nie ma takiej opcji, żeby przestał dubać, dlatego że jest niegrzeczny. I wtedy chłopiec umarł. I nie wiem, jaka jest jego dalsza historia, ale spokojnie. Nie ma problemu, my nie jesteśmy w żadnym wypadku tym chłopcem. Ale ni cholery nie mogę znaleźć tych dziadowskich kartek, a brakuje nam chyba jeszcze całkiem sporo. Ile ich mamy? dwanaście? Dziadostwo, już mam wrażenie, że przełażę tędy setny raz. Ale grunt to się dobrze bawić i grunt to wreszcie się, wiecie... Wreszcie się ten... Yy, ochajtać. Tak. Dokładnie o to chodzi. Bo wiecie, że to jest tak, że każdy jakby związek prowadzi do tego, że w pewnym momencie się musicie, wiecie, tam ochajtać, nie? I tam potem jest taki wielki ślub i, i wtedy, ale polecam wam przed tym, e, przed jeszcze takim ślubem rzeczywistym, po prostu ożenić się w Simsach, nie? Bo to jest tak, wiecie jak to jest, nie? Że jak się ożenicie nie w Simsach, to potem już jest tak na całe życie, nie? A jak w Simsach się rąbniecie, to tam zawsze można jeszcze się wycofać, nie? I tak powiecie, a nie, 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 ja tu w Simsach cię żeniłem i ty byłeś bardzo głodny, ja cię nie chciałem karmić, ja nie będę cię karmił. No i wtedy on powie, dobra, no to jak nie chcesz mnie karmić, no to, to trudno, nie? To pogadamy, wiecie, kiedy indziej. Idę już tędy setny raz. Pierdzielę o takich głupotach, że to jest naprawdę szok dla mnie, ale spokojnie. Myślę, że grunt to się dobrze bawić. I, i zdobyć tego chłopaka wreszcie, czy tam dziewczynę. Ja nie jestem pedałem, więc raczej gustuję w dziewczynach, ale wiecie jak to jest, no różnie bywa, różnie bywa, nie? Na przykład e, spotkałem się z taką sytuacją, e, że, że był taki koleś i on był pedałem. No i on miał chłopaka. Znaczy nie był pedałem, był gejem, przepraszam. Nie, nie, nie chcę tak obraźliwie mówić, no bo to jest... Pedał i gej to jest taka troszeczkę inna rzecz jakby. Co ja, co ja rozpieprzam? O, glowsticki jakieś mam. Faktycznie, przyjąłem glowsticki tutaj. To są tak zwane e, pałeczki akwizytorskie. Rzucasz taką pałeczkę i akwizytor bierze taką pałeczkę i sobie ją, nią zatyka nos i chwilę to mu zajmuje czasu. Dlatego, e, wiecie, no, troszeczkę mu to zajmuje i, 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 i mamy czas na ten, na jakby się powinie dalej. Biegam już po tych korytarzach troszeczkę i dalej ni cholerę nie jestem w stanie znaleźć notki. Czuję się troszeczkę jak taka szmata, bo tak biegam, biegam, wykorzystuję się, wykorzystuję swoje nogi i dalej nie widzę e, tej żadnej karteczki. You mad bro? Tutaj, tutaj. A, faktycznie, przecież tutaj jest karteczka. Dawno nie widziałem tego miejsca. Ciekawe, czy wygramy teraz. Wątpię, bo już nie, nie pamiętam ni cholera ile mam teraz karteczek. Nie wiem, jak to sprawdzić. W związku z czym będę sobie musiał zrobić tak. Tu nie ma karteczki, patrzcie. No to klopsik, bo teraz mamy taki długi korytarz. I też czuję, że gdzieś tutaj będzie pan Slendy. W sensie ten taki, wiecie o co chodzi. Ten akwizytor jakiś Slendy. Znaczy on ma na imię Slendy po prostu i tak na niego mówię.
Setny raz już idę tym, tym miejscem. Setny raz po prostu. A dalej nie mogę znaleźć tej dziadowskiej karteczki. Coś czuję, że nikt ci będzie tym razem z przepisu. Ale ja też podejrzewam, że, że po prostu ktoś robił mi psikusa i ten akwizytor wpuścił tego akwizytora i powiedział mi, Sheo, weź się w ten, w garść i poszukaj tego, co, co ci ten, co ci ukryłem, to wtedy może zostaniesz moim chłopakiem. A ja mówię, dobra, w porządku, to poszukam tych karteczek i cokolwiek to jest, czy to jest przepis na miłość, czy to jest, nie wiem, przepis na świąteczny sernik, to i tak ja to znajdę i, i wygram, po prostu wygram tą, tą, e, no wiecie, tą konkurencję jakby. Nikt mi tutaj nie wmówi, że, że czarne jest czarne, a białe jest białe. Ni cholerę, ale nikt mi też nie wmówi, że znajdę te karteczki, bo już tak biegam cholerę dużo czasu i nie mogę tego gówna znaleźć. Ale też pan akwizytor nas nie rusza, czyli to jest bardzo dobry znak, krótko mówiąc. A la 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 la, o la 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 la, tararam. Tararam, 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 mydełkofa. Gdzie mam iść? Gdzie mam iść? Ty, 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 ty. Czyżby tutaj? Co tutaj jest? A, to są te lodówki. Tylko że tutaj już chyba byłem, nie? I z tych lodówek już zbierałem te śmieci. Oj, bracia i siostry. Nie jest łatwo w tym hospicjum całym. Nie jest łatwo. No, idziemy. Ale widzicie, jest tutaj całkiem sporo zdjęć, czyli już trochę facetów to nasza kobieta miała. I to jest efekt tego, że miliony ludzi na całym świecie grają w tą grę i oni zdobywają te kartki. I, te, i jest każdy fragment przepisu dla tej dziewczyny jest zbawieniem. Naprawdę. Wy sobie nawet nie zdajecie sprawy, co ona przeżywa. E, co ona przeżywa, zdobywając te kartki. Tak. Ale grunt to po prostu się nie bać, grunt to iść do przodu, bo przecież, no wiecie, no. Zdobycie dziewczyny to nie jest prosta sprawa, dlatego musicie biegać po tych, tych kartek i szukać po prostu, no bo jak nie, jak nie znajdziecie tych kartek, no to będzie taka dupcia słonia, nie? Bo nie znajdziecie nic po prostu i będzie, i tyle będzie z was. O, fuck man! La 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 para pata, akwizytora pata, ta ra pata. Nie ma problemu, spokojnie. Akwizytor to nie jest koniec świata. Jak się rzuca te glowsticki? Czemu ja wyłączyłem? O. Dobra, teraz pytanie, jak się rzucało te glowsticki zasrane? Czy ja to rzucam w ogóle? Nie rzucam, do cholery. Aha, spacją. Dobrze. Dziękuję. Proszę. Widzicie, akwizytor był pod prysznicem. On po prostu chciał sobie... O, fuck! Jesus Christ, man! What ta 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 para ta pa ta ta pa ta. Akwizytor był pod prysznicem, ale się szybko umył, bo jest sukinsynem. Ora pam da da ta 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 stra ta pa ta ganda da da ba la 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 la. Randomowe dźwięki z buzi. Tak, och tak, randomowe dźwięki.
Jezus, jestem już zesrany, Matko Święta. Czy ja wygram w tą grę? Wątpię, szczerze wątpię. Ale jest zawsze jakaś szansa. Już tak biegam po tych korytarzach i ni cholernie nie mogę znaleźć żadnej tej... E, coś czujesz, zaraz mi ten akwizytor cholerny dopadnie. Nie ufaj akwizytorom. Nigdy nie ufaj akwizytorom. Make love, not war. Dokładnie, dokładnie. Make love, not war. Jak tak będę dalej pierdzielił, to mi zasnie w gardle. I to będzie nieprzyjemne. Już tam... <laughs> Już tam byłem? <laughs> O, i pamiętajcie, nie płaczcie po stracie. Naprawdę, nie ma co płakać. To są kolejne łzy uronione bez potrzeby, naprawdę. Nie ma co płakać. <laughs> Cholerna gra. Dobrze, dobrze jest. Ale ogółem jestem bardzo zachęcony. Być może wreszcie się nauczę e, dzięki tej grze. I, i będę prawowitym obywatelem Polski. Tak. Ile? Po co te glowsticki są do jasnej, ciasnej? Nie rozumiem tego. Już tu byłem wielokrotnie. God damn it. Ja nie mogę po prostu znaleźć tego gówna. Bo to oni mnie oszukują. Oni chcą, żebym, żebym tego szukał. A ja im mówię, nie, nie, ja nie będę tego szukał. Ale oni mówią, szukaj tego, sukinsynu. Bo jak nie będziesz szukał, to dostaniesz w mordę. O, fuck, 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 fuck. No i tak to jest, zobaczcie. Zebrałem dwanaście linijek na szesnaście, czyli w sumie jest dość, dość grubo. Brakowało nam dwóch karteczek, które ni cholernie nie mogłem znaleźć. Ale krótko mówiąc, yy, nauczyliśmy się bardzo wielu rzeczy dzięki tej grze. Dowiedzieliśmy się, jak wyrywać dziewczyny, jak wyrywać chłopaków, jakie są najlepsze przepisy na, na ten, na szczęście czy coś tam. I ogółem trzymajcie się i nie grajcie w takie dziadowskie gry, bo się zesracie ze strachu. Trzymajcie się i na razie.